O nie, co tu się stało? To jest catnap! On nie żyje! Kto to zrobił i co mu się stało? To jest straszne! Tu wszędzie jest krew i on ma tutaj nóż! Eee, Catnapie, jesteś tutaj! O nie! Jak to się mogło stać? Jeszcze wczoraj normalnie tutaj żył! Chwileczkę, a jego dom, jaki on jest straszny! O nie, ktoś to musiał zrobić! I to na pewno był jeden z jego przyjaciół! Najbliżej tego zabójstwa mieszka ten kurczaczek, on tutaj chodzi, to musiał być on! Ej, kurczaczku! To ty zabiłeś Catnapa, prawda?
To jak to zabiłem Catnapa? Ja nic nie zrobiłem! Chwileczkę, faktycznie on tutaj leży, ktoś go zabił!
Nie udawaj, że nie wiesz, o czym mówię, zobacz, on nie żyje i co my teraz zrobimy? To jest twoja sprawka, ty mieszkasz najbliżej tego zabójstwa!
Nie, to naprawdę nie byłem ja, musisz mi uwierzyć!
Nie wierzę ci, musisz mi powiedzieć, co robiłeś dzisiaj!
Nic nie robiłem, co cię to interesuje?
Kurczaczku, odpowiadaj, bo się bardzo pogniewam!
Nie chcę nic mówić, zostaw mnie w spokoju, to nie byłem ja!
Ale ty jesteś podejrzany! Dobra, przyznaj się, to jest twoja sprawka! Co skrywasz za tym domem?
Nic nie skrywam, zobacz, siedziałem sobie z kurczakami, widzisz to, mam zebranie!
O ja nie mogę, ile tu jest kurczaków, faktycznie, ale one są strasznie duże. E, kurczaki, witam was bardzo serdecznie.
One troszkę urosły, bo je nakarmiłem, ale to są moi przyjaciele!
Dobra, kurczaki, to jest prawda, czy może któryś z nich zabił Catnapa?
One nie potrafią gadać, idź już stąd, nic tutaj więcej nie znajdziesz.
Kurczaczku, jesteś bardzo podejrzany i wiesz co, muszę przeszukać twój dom. Wydaje mi się, że skrywa on jakieś tajemnice. A co my mamy tu na górze?
Nie, tutaj nie idź, tutaj nic nie ma, naprawdę.
Dlaczego ty stoisz za tymi drzwiami? Poczekaj, posuń się. Tutaj pisze stop, nie wchodzić. Dlaczego mamy tu nie wchodzić?
Bo to jest zakazane miejsce, naprawdę, nic tutaj nie znajdziesz.
Nie wierzę ci, kurczaku, musisz się odsunąć. Tam pewnie jest nóż, którym zabiłeś Catnapa. Pokaż mi to! Aaaa!
O nie, tutaj jest mój kurczaczek, który robił sobie kupcie, czemu ty mu przeszkadzasz?
Ojeju, faktycznie to jest łazienka i chwila, ten kurczaczek, ojeju, ja przepraszam bardzo, ja nie chciałem tutaj wejść.
Odsuń się stąd i wyjdź z mojego domu! Mówiłem ci, że to nie byłem ja, ale wiem, kto jest podejrzany. Ten piesek naprzeciwko, idź do niego!
No dobra, skoro tak mówisz, trzeba to zbadać. Dzięki ci, kurczaku, ale będę mieć cię na oku. Dobra, piesku, przyznaj się, to jesteś ty, to ty zabiłeś biednego Catnapa.
Nie, to nie byłem ja, nie wiem, kto to zrobił. To musiał być jakiś zabójca.
Jak to nie ty? Przecież ty mieszkasz bardzo blisko Catnapa. Nie wierzę ci, zobacz, on jest cały rozwalony. To ty go brutalnie zabiłeś.
To nie byłem ja, naprawdę musisz mi zaufać.
Dlaczego każdy z was jest taki podejrzany? No dobra, w takim razie powiedz mi, co robiłeś dzisiaj rano?
Dzisiaj rano nic nie robiłem, naprawdę.
No nie wiem, jakoś ci nie wierzę, Dogdeju. Ha, a może wejdziemy do twojego domu?
Nie, nie wchodź tam, proszę, tutaj nic nie znajdziesz.
Jeju, mówisz to samo, co ten kurczaczek. Dobra, nieważne, zobaczmy. Halo, jest tu ktoś? Na razie nie widzę nic podejrzanego, ale czekaj, dlaczego tu jest tyle mieczy i noży?
Eee, nie podoba mi się to.
O tak, tutaj jest pełno noży, bo jestem kucharzem, tak.
Ale na pewno nie użyłeś noża na tego katnapa.
Nie, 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 to nie byłem ja, naprawdę, musisz mi zaufać, ja jestem tylko dobrym kucharzem, tak, chciałem gotować.
To po co ci w takim razie tyle noży? To jest bardzo podejrzane, to jesteś ty, przyznaj się!
Nie, to nie byłem ja, naprawdę, ja robiłem hot dogi, tak, te noże były mi potrzebne do nich.
Hot dogi, co ty mówisz? Niezła wymówka, Dogdeju, ale jakoś ci nie wierzę. No to gdzie są te hot dogi?
Śmiało za mną, naprawdę, zrobiłem ich bardzo dużo. Nie mam nic wspólnego z tą śmiercią Catnapa.
O ja nie mogę, faktycznie! Ile tu jest hot dogów, to po to było ci tyle noży, żeby móc pokroić bułkę!
O tak, chcesz może hot doczka? Śmiało, zjedz sobie.
Nie wiesz co, ja nie jestem głodny, ale bardzo ci dziękuję. Ale w takim razie kto to był? Ty idealnie stąd widzisz Catnapa i zaraz, czy tam jest jakaś świnka?
Tak, to była ona, idź się jej zapytać, co ona robiła, bo ona jest bardzo podejrzana.
Jeju, faktycznie! Dobra, Dogdeju, muszę to sprawdzić. Ej, ty świnko, co ty robisz przy ciele Catnapa?
Chrum, chrum, czemu Catnap nie żyje? Pierwszy raz to widzę.
Świnko, to twoja sprawka! No nie wierzę, teraz udajesz, że nie wiesz, kto to był!
Ja teraz miałam mieć ślub i chciałam zaprosić Catnapa.
Co, ślub? Nie wierzę ci, ale bajki! Dobra, teraz się przyznałaś, że jesteś zabójcą!
Nie, nie, to nie byłam ja. Chodź do mojego domku. Wszystko ci wyjaśnię, śmiało.
Co ty mówisz? Jaki ślub? Ale faktycznie to jest twój domek. I z kim ty niby bierzesz ten ślub, co?
Zaraz poznasz moją żonę, śmiało, wchodź do środka.
Ojeju, ile tu jest świnek i zaraz kto to jest? Świnka Peppa?
O tak, to jest moja żona, widzisz to, mieliśmy mieć ślub, nawet mamy tort.
Masz rację, jaki on jest wielki! I tutaj się zebrała cała wasza rodzina. Ojeju, nie wiedziałem o tym, przepraszam, myślałem, że to ty zabiłeś Catnapa.
Nie, to nie byłam ja, naprawdę. A tutaj mamy nawet dzieci, chodź zobaczyć na dół. Mamy nasze bobasy.
Jak to dzieci? O czym ty mówisz? Co to jest? To nie są normalne dzieci. Ja się trochę boję.
No ty nie bój się, one są bardzo miłe, prawda dzieciaczki?
Ja stąd uciekam, nie, nie chcę mieć z tym nic wspólnego, świnko, ale powiedz mi, kto w takim razie mógł zabić Catnapa, jak nie ty?
Ja wiem, kto chciał zabić Catnapa i go bardzo nie lubiał. To był ten słonik, naprawdę to musiał być on. To był największy wróg Catnapa. Powodzenia!
No dobra, chyba wierzę tej śwince, ona faktycznie miała ślub, a ten oto słonik, jaką on ma wielką chatę, chyba największą z na razie tych wszystkich przyjaciół. Puk, puk, jest ktoś tutaj? Nikt nie odpowiada, no dobra, wchodzę. Ojeju, ile tu jest wody, masakra, słoniku, gdzie ty jesteś?
Pomocy, pomóż mi, jestem uwięziony, tu jest dużo wody i nawet rekin.
Co ty mówisz, jaki rekin i dlaczego tu jest tyle wody? Spokojnie, ja to wysuszę. Mam bardzo dużo gąbki, ale sekunda, tu faktycznie jest rekin. O nie, odejdź ode mnie!
Szybko weź tą wodę i pokonaj go.
Ja nie mogę, szybko usuwam tą wodę. O nie, o nie, ten rekin jest tuż za mną, ale on nie może żyć bez wody.
Jeżeli ją mu usuniemy, to rekin zginie, już jest przy samym końcu i uwaga, koniec! Nie może tutaj przejść do wody, on umarł. I ostatnia woda, koniec! Pięknie, dobra słoniku, wyczyściłem całą wodę, ale muszę ci powiedzieć, że ktoś zabił Catnapa i to na pewno jesteś ty!
Jak to zabił Catnapa? Czy catnap nie żyje? Nie, to nie byłem ja.
No zobacz na własne oczy, on serio nie żyje!
Ale chwileczkę, ja miałem powódź w domu, jak ja miałem niby go zabić? Ja walczyłem z rekinem.
No w sumie masz rację, to jest bardzo prawdopodobne, bo ja też tego rekina musiałem rozwalić.
<laughs> To był mój przyjaciel, nie wiem, kto to zrobił, ale najbardziej podejrzany jest ten jednorożec, on ma strasznie dużo pieniędzy i nie lubiał Catnapa. To na pewno musi być on, rozpraw się z nim.
Dzięki wielkie, na pewno go pokonam! Ten jednorożec jest straszny, ja go się naprawdę boję. On faktycznie mógł zabić Catnapa. Ej, jednorożcu, co ty tutaj robisz?
O, liczę moje złoto, <laughs> ho, ho, ale jestem bogaty.
Wiedziałem, to ty zabiłeś Catnapa, jesteś przestępcą!
Jak to zabiłem Catnapa? Nie, to nie byłem ja!
Jak to nie ty? Przecież ty masz tyle pieniędzy, na pewno go nie lubiałeś i przez ciebie on tam nie żyje, no nie mogę!
O nie, biedny catnap, no faktycznie nie lubiałem go, ale nigdy bym mu tego nie zrobił. Ja nie mam nic do ukrycia, chodź do mojego domu, zobaczysz, że to nie byłem ja.
No dobra, niech ci będzie, zobaczmy w takim razie, co tam skrywasz, bo mi się wydaje, że jesteś winny. Wow, ile tu jest diamentów i takie super żyrandole.
O tak, jestem bardzo bogaty. <laughs>
Jeju, to faktycznie nie możesz być ty, ale chwila, dlaczego ja za mną widzę ogromny czołg?
O tak, to jest mój czołg i jeżeli tutaj przyjdzie jakiś złodziej, to go pokonuję tym czołgiem. <laughs>
Co ty mówisz, czyli chcesz mi powiedzieć, że tak samo pokonałeś Catnapa, ty go strzeliłeś tym wielkim czołgiem?
Nie, to nie byłem ja, naprawdę. Przecież czołg nie robi takich szkód, a nie widziałeś, że catnap ma nóż w sobie? To nie mógł być mój czołg. Ja jestem niewinny.
No nie wierzę ci, poczekaj, muszę wsiąść do tego czołgu i zobaczyć, czy niczego tu nie skrywasz. Uwaga! Wow, sekunda, jestem w tym czołgu i ty jesteś ze mną! O matko, faktycznie, ale on jest potężny i nie ma tutaj żadnego noża.
Tak, widzisz, to jest bardzo bezpieczny czołg. Ale dobra, wiem, kto to zrobił, wiem, kto mógł zabić Catnapa. Pewnie pytałeś się już wszystkich mieszkańców naszej wioski. Ale tylko jeden mieszka na dworze i mógł to widzieć. To jest ten biedny królik, idź do niego i się zapytaj, co on robił, bo on jest podejrzany. Ale uważaj, bo on mega śmierdzi.
Dzięki jednorożcu ja już tracę wiarę. Każdy z was mówi, że to nie byliście wy. A, no dobra, nie wierzę wam. Została ostatnia osoba i to jest ten króliczek. Eee, dzień dobry, panie króliczku.
O, cześć, co się tutaj sprowadza, piesku?
Dzień dobry, panie króliku, ale teraz mnie nie okłamuj, bo ja wiem, że to musisz być ty. To ty zabiłeś biednego Catnapa.
Ojeju, ale biedny catnap. <laughs> Widziałem, jak dostał nożem i wiem, kto to może być.
Jak to? Co ty mówisz? Dobra, mów mi w tej chwili, kto zabił Catnapa!
E, wiesz co, mógłbym ci powiedzieć, ale jestem trochę głodny. <laughs> Upuściłem tutaj gdzieś moje marchewki, znajdziesz mi?
Jak to marchewki, króliku?
Ty nie widzisz, że catnap nie żyje, a ty jesteś głodny?
Tak, proszę, znajdź mi moje marchewki i ci to powiem, proszę.
No dobra, niech ci będzie, gdzie ty je mogłeś tutaj upuścić. Halo, marchewki. O, widzę je! Króliku, jak ty je upuściłeś tutaj na górze? No nie wierzę w to, jak one się tutaj znalazły. Dobra, i jak podobają ci się, to są twoje marcheweczki.
O tak, dzięki wielkie, byłem bardzo głodny. Niam, niam, niam. I słuchaj, wiem, kto mógł zabić Catnapa. Idź poszukaj za jego domem, bo widziałem jakąś czerwoną postać, która bardzo szybko uciekała.
Jak to czerwona postać? Czyli chcesz mi powiedzieć, że to jestem ja? Ja też jestem koloru czerwonego.
Nie wiem, czy to byłeś ty, ale idź to lepiej zobacz za jego domkiem.
Dobra, króliku, wiesz co, nie wierzę ci, ty nikogo nie widziałeś. Ja przecież nie zabiłem tego catnapa, ja jestem naprawdę mega grzecznym pieskiem. Ale ten królik mówił, żeby pójść za dom Catnapa, a on mieszka tutaj, zaraz. Halo, jest ktoś tutaj? O nie! Tutaj są jakieś ślady krwi. Sekunda, to jest bardzo możliwe, że ta osoba, która zabiła Catnapa, mieszka gdzieś w okolicy. Boję się, kto tu może być? Zaraz, tu jest jakaś czerwona postać, to jest czerwony przyjaciel Catnapa. On mieszka bardzo daleko od reszty, to nie może być on, ale ślady krwi prowadzą do jego domku. Dobra, ja się tylko grzecznie zapytam, on mi na pewno nic nie zrobi. Halo, panie misiu, wszystko tutaj w porządku?
A chwileczkę, kogo my tutaj mamy? Witam gościa.
Cześć, misiu, bardzo miło mi cię poznać. Ojeju, jaki ty jesteś czerwony, ale zaraz ty tutaj mieszkasz, to wygląda bardzo strasznie.
Tak, to jest moje mieszkanie. Witaj w moich skromnych progach.
Dobra, misiu, nie wiem, czy wiesz, ale catnap nie żyje i ja nie wiem dlaczego, ale ty jesteś odrobinkę podejrzany. Powiedz mi, po co ci są te kolce?
A te kolce to jest tylko zabezpieczenie w mojej bazie, żeby nikt niepowołany się tutaj nie dostał.
No dobra, rozumiem cię, a powiedz mi, co robi tutaj ta krew? Jeju, to jest takie straszne!
Nie, spokojnie, to nie jest krew, to jest ketchup, tak, robiłem sobie kolację, co ty?
A, no tak, to bardzo fajnie, wiesz co, to ja już chyba sobie stąd pójdę, co ty na to, hehe?
Nie, poczekaj chwilę, pewnie chodzi ci o zabójcę Catnapa, wiem kto to zrobił. Złapałem zabójcę, o tak, on jest tam dalej.
Co ty mówisz, wiesz kto to zrobił i ty go złapałeś? Co to była za osoba? Powiedz mi w tej chwili!
Idź sam się tego przekonaj, tam na końcu tego czarnego tunelu uwięziłem ją, tylko ona była strasznie silna.
No dobra, to ja idę, dzięki misiu. Ja nie wierzę w to, ale ten tunel jest długi. Halo, jest tu ktoś? E, zaraz, co jest?
Ho, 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 wpadłeś w moją pułapkę, jesteś teraz uwięziony.
Misiu, to ty, co ty tutaj robisz? Wypuść mnie!
O tak, uwięziłem cię i wiesz co, to ja zabiłem Catnapa, <laughs> ha, ha, ha.
No wiedziałem, ten króliczek miał rację, tą czerwoną postacią byłeś ty!
O tak, to byłem ja i teraz, dzięki temu, że zabiłem Catnapa, stworzyłem mój najnowszy prototyp najsilniejszego Catnapa. I w tym momencie przedstawiam ci mojego najnowszego Catnapa, <laughs> ho, ho, ho.
Zaraz, co to jest? O, ja nie mogę, Jaki on jest wielki!
Bardzo dobrze, Katnapie, a teraz zjedz tego pieska, dawaj!
O nie, co tobie się stało? Dlaczego ty masz trzy głowy i jesteś taki ogromny? Nie, zostaw mnie!
O tak, zjadaj go! Ale chwilę, czemu ty się obracasz i idziesz w moją stronę? Nie, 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 co ty robisz? Nie łap mnie! Ała, co ty robisz? Przecież ja cię stworzyłem, nie możesz mnie zjeść! Co ty robisz? Już miałeś zjeść Pimpka, a nie mnie! O! Brr, brr, brr.
Ten katnap zjadł misia! O nie, czy on mnie też zje? Tu jest jakieś wejście! O nie, o nie, on do mnie podchodzi! Proszę cię, katnapie, nie jedz mnie! Ja jestem niesmaczny!
Chwileczkę, Katnapie, nie możesz pokonać tego pieska, on jest z nami!
Zaraz, co wy tu robicie? Tu są wszyscy przyjaciele!
Przyszliśmy ci pomóc, widzisz? Potrafimy być razem i wszyscy jesteśmy przyjaciółmi. A ten katnap jest fałszywy. Musimy go zniszczyć!
Wow, co się dzieje? Co to jest za laser? Króliczku, czy ty go pokonałeś? Ja nie mogę, ten katnap tutaj leży!
O tak, teraz został pokonany. Ale chwileczkę, czy ty to widzisz? Z niego wylatuje jakiś dym, co się dzieje?
Ojeju, on zaraz zasmrodzi to wszystko! <laughs> Ja już nic nie widzę!
Wow, jestem, gdzie ja byłem?
Katnap, to ty? Przecież ty umarłeś! Jak ty tutaj jesteś?
Ktoś chciał mnie zabić i zamienił mnie w zabawkę. Nie wiem, ale dzięki wielkie, że mnie uratowałeś.
Czyli ten zabity katnap to była zabawka, a ty jesteś prawdziwy super katnap, ty żyjesz!